Japońskie kontra polskie wydanie D.Gray-man. Koniecznie daj znać w komentarzu, jaką serię kolejną porównujemy. Jeżeli nie mam jej w kolekcji, to postaram się oczywiście jak zwykle ją dla Was zdobyć, aby porównać ją i skonfrontować z polskim wydaniem, więc zaczynamy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że wydanie japońskie jest mniejsze. Zobaczcie, co do polskiego, które mam tutaj z tyłu, brakuje tutaj około centymetra, więc po otwarciu polskiego tomu jest on po prostu większy i czytelniejszy. A jeżeli chodzi o kolor, no to japońskie wydanie żółciutkie, a polskie bialutkie jak wizir. Bok wygląda w ten sposób i w wydaniu japońskim mamy grafikę o wiele większą niż w wydaniu polskim, natomiast większych takich różnic, jeżeli chodzi o aspekt wizualny, nie ma. Wyglądając pod obwolutę, grafika również jest identyczna, tylko tutaj mamy na boku właśnie bardziej czerń użytą, a tutaj biel. Natomiast jeżeli chodzi o plecki, mamy tą kratkę oraz ukryte logo wydawnictwa, przez które zostało to wydane. Ja Was gorąco zachęcam do materiału, który się znajduje na tej platformie filmowej, gdzie mam prowadzony właśnie wywiad z Alex z wydawnictwa Waneko i też właśnie rozmawiamy o tym tytule, dlaczego w nim jest tak mało zmian, jeżeli chodzi o wydanie polskie do japońskiego, że pewnych rzeczy po prostu zmienić nie mogli. Dajcie mi znać, tak jak wspomniałam, jaki kolejny tytuł porównujemy i jak zwykle miłego dnia Wam życzę. Cześć!